Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu Hyundai'a i X trzydzieści pięć. Auto z dwa tysiące trzynastego roku, świeżo przywiezione z Niemiec. sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu. Bardzo bogata wersja wyposażenia i najmocniejszy diesel montowany w tym modelu. Dwulitrówka, sto osiemdziesiąt cztery konie, yy, i napęd na cztery koła. Tak jak mówiłem, bardzo bogate wyposażenie. Skórzana kierownica z multifunkcją, z zestawem głośno mówiącym. Tutaj Hyundaiowy klasyk. Auto posiada też tempomat, e, nawigację G P S z polską mapą, kamerę cofania. Teraz jest klapa w górze, dlatego tak to wygląda. Sześciobiegowa skrzynia manualna, grzane fotele przód, tył, klimatronik dwustrefowy, czujniki parkowania, skórzana tapicerka, elektrycznie składane lusterka. Samochód serwisowany do samego końca. Ostatnie potwierdzenie przebiegu sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. T I F niemiecki ważny do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ten egzemplarz nie posiada nigdzie rdzy. Jest na pewno bezwypadkowy. Oraz auto jest całe w pierwszym lakierze. Hak demontowany. Koło zapasowe pełnowymiarowe z felgą aluminiową. Podsufitka ładna. Jakieś drobne ślady użytkowania są na samochodzie. Dziwne, żeby nie było. Samochód ma za chwilę dziesięć lat i prawie dwieście tysięcy przebiegu. Natomiast tak, żadnych tutaj wgnieceń, dołków po gradzie, nic takiego nie ma. Z tyłu są nowe tarcze i klocki. Opony letnie dwa tysiące dwudziesty rok. Z przodu tarcze podejrzewam, że były wymieniane jakiś czas temu, ale nie są stare i klocki są w porządku. Silnik, skrzynia, zawieszenie, sprzęgło, napędy działają w tym samochodzie bez zarzutów.
Tutaj jest takie drobne zarysowanie na zderzaku. System bezkluczykowy jest oczywiście. W cenie podanej na ogłoszeniu jest rok gwarancji na silnik, skrzynię biegów, turbinę. Kupujący otrzymuje fakturę V A T marża, nie płaci skarbówki. Teraz zmierzę auto czujnikiem. Tak jak mówiłem, całe auto jest w pierwszym lakierze. Jeszcze pokażę wydruk z ostatniego T I F u. To są wszystkie dokumenty, książka serwisowa. Czerwiec dwudziestego drugiego roku, sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. I ten T I F ostatni. Tutaj są też starsze, wcześniejsze. Z trzynastego roku. E, nie, nie z trzynastego. To jest pierwsza rejestracja, trzynasty. Ten jest z, z osiemnastego roku. Tutaj jest z dwudziestego roku. Wszystko, cała dokumentacja serwisowa jest. O, i do góry nogami. I to jest ten najnowszy. sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. I ważny jeszcze prawie dwa lata. Auto jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Koszt zarejestrowania to sto sześćdziesiąt złotych w Wydziale Komunikacji.